Marzył o poprowadzeniu suwerennej Europy, wyszedł z sali posiedzeń w Brukseli w oszołomionym czerwonym milczeniu. Miało to być pokazem jedności, wielką obroną przed bezprecedensową presją nowej administracji waszyngtońskiej. Zamiast tego stało się publiczną upokorzeniem, które pozostawiło Pałac Elizejski w panice poszukującej odpowiedzi. Podczas gdy oczy świata skupione były na eskalującym kryzysie grenlandzkim i zmieniających się granicach globalnej władzy, coś o wiele bardziej wybuchowego działo się za ciężkimi dębowymi drzwiami Rady Europejskiej. Jedno stwierdzenie ostre jak nóż i zimne jak węgierska zima nie tylko nie zgodziło się z Macronem, rozebrało całą jego polityczną spuściznę na oczach 26 innych przywódców światowych. Mówcą był najbardziej znany buntownik UE Viktor Orban. Dlaczego Macron, zwykle mistrz dyplomacji, stracił panowanie nad sobą i wyszedł z sali? Czy to wspomnienie o nieudanym planie odwetu za 93 miliardy euro? A może brutalne porównanie Macrona do generała bez armii przez Orbana? Nie patrzymy tu tylko na polityczną niezgodę. Jesteśmy świadkami zamachu stanu wewnątrz Unii Europejskiej. Mamy szczegóły tej gorącej wymiany zdań, konkretne liczby, które zmroziły francuską delegację oraz tajny powód, dla którego Niemcy odmówiły wsparcia swojemu najbliższemu sojusznikowi. Co takiego powiedział Orban, że było to tak wstydliwe, iż Macron nie mógł zostać, by usłyszeć koniec? Dlaczego dyplomaci najwyższego szczebla szepczą teraz, że francusko-niemiecki silnik jest oficjalnie martwy? Zostańcie, bo szczegóły tej konfrontacji zaraz zmienią wszystko, co myśleliście, że wiecie o przyszłości Europy. Budynek Europa w Brukseli, forteca ze szkła i stali, która miała symbolizować jedność Starego Świata. Prezydent Emmanuel Macron przybył z krokiem człowieka, który wierzył, że jest ostatnim obrońcą projektu europejskiego. Po reelekcji Donalda Trumpa i szokującym proklamowaniu Grenlandii, gdzie Waszyngton oficjalnie zgłosił roszczenia do arktycznego terytorium, Europa była w stanie paraliżu. Macron widział w tym swój napoleoński moment. Wstąpił na podium, poprawił spinki u mankietów i odsłonił swoje arcydzieło – europejską suwerenną tarczę. Był to oszałamiający pakiet wojskowo-gospodarczy odwetowy o wartości 93 miliardów euro. Plan Macrona był śmiały, być może zbyt śmiały. Wezwał do obowiązkowego 20% podatku solidarnościowego od wszystkich amerykańskich importów technologicznych oraz natychmiastowego utworzenia siły szybkiego reagowania liczącej 50 tysięcy żołnierzy, która miałaby stacjonować na północnym Atlantyku. Jeśli nie podejmiemy działań dzisiaj, oświadczył Macron, uderzając dłonią w mahoniowy stół, Europa stanie się niczym więcej niż historycznym muzeum zarządzanym przez Waszyngton i Pekin. Cień nad stołem, 115% rzeczywistość. Przez chwilę panowała cisza, ale nie była to cisza szacunku. To była cisza niedowierzania.
Gdy Macron rozglądał się po sali, nie widział sojuszników. Widział przywódców przerażonych własnymi bilansami. Wówczas wkroczył Viktor Orban, węgierski premier często odrzucany jako czarna owca, UE nawet nie wstał, by odpowiedzieć. Po prostu nachylił się do mikrofonu z uśmieszkiem na ustach. To był moment, który w ciągu godzin stał się wiralowy. To piękna mowa, Emmanuel, zaczął Orban swoim powolnym i celowym angielskim. Ale porozmawiajmy o liczbach, których nie wspomniałeś. Mówisz o wydaniu 93 miliardów europejskich pieniędzy. Ale czyich pieniędzy? Dług narodowy Francji właśnie osiągnął 115% PKB. Twój deficyt to czarna dziura. Prosisz Polskę, Węgry i Niemcy o sfinansowanie wojny, na którą nie stać twojego własnego skarbu państwa. Orban zrzucił wtedy bombę, która zmieniła twarz Macrona z bladej na płonącą purpurę. Wyciągnął wyciekły dokument, podobno z francuskiego Ministerstwa Finansów, pokazujący, że Paryż potajemnie wnioskował o odstępstwo od stabilności od UE zaledwie 48 godzin wcześniej. Zdrada grenlandzka i tajny kanał. Napięcie osiągnęło punkt krytyczny, gdy Orban skierował dyskusję na kryzys grenlandzki, podczas gdy Macron chciał mobilizować wojska, Orban ujawnił brudny sekret szczytu UE w 2026 roku. Podczas gdy ćwiczyłeś swoją mowę przed lustrem, szepnął Orban, a sala była tak cicha, że słychać było szum klimatyzacji. 6 państw przy tym stole było już na rozmowie Zoom z nowym sekretarzem stanu USA. Nie jesteśmy zainteresowani twoją suwerenną tarczą. Już zapewniliśmy sobie status najbardziej uprzywilejowanego narodu i zwolnienia z 20% ceł. To objawienie było taktyczną egzekucją. Orban nie tylko się nie zgadzał, demaskował Macrona jako outsidera we własnej Unii. Nazwał Macrona generałem bez armii, przywódcą, który krzyczy rozkazy, podczas gdy jego wojska już zmieniły strony, by przetrwać burzę handlową Trumpa. Załamanie 45 sekund ciszy. To, co wydarzyło się potem, będzie studiowane przez politologów przez dekady. Macron próbował przerwać, ale głos mu się załamał. Rzadki znak utraty legendarnego opanowania. Spojrzał w stronę kanclerza Niemiec po wsparcie, ale niemiecka delegacja patrzyła w telefony, najwyraźniej zajęta 1,5% spadkiem indeksu DAX, który nastąpił podczas przemówienia Macrona. Upokorzenie było całkowite. Orban zadał ostateczny cios. Europa nie jest już francuską kolonią. Nie potrzebujemy króla, potrzebujemy pośrednika. A ty, Emmanuel, nie masz już nic do sprzedania. Macron wstał. Nie zaproponował repliki. Nie podał ręki. Zebrał swoje skórzane teczki drżącymi rękami i skierował się do wyjścia. Kamery na korytarzu, którym zabroniono wejścia do sali, uchwyciły francuskiego prezydenta, gdy wyszedł. Szczęka miał zaciśniętą, oczy unikały obiektywu.
Nie czekał, aż ochrona otworzy drzwi opancerzonego Citroena. Sam je otworzył i zniknął w szarej brukselskiej ulewie. Sekcja polityczna. Kontynent podzielony. To wyjście oznacza oficjalną śmierć francusko-niemieckiego silnika. Od 1957 roku Paryż i Berlin sterowały statkiem. Ale w 2026 roku, pod presją kryzysu grenlandzkiego i polityki gospodarczej Trumpa 2.00, ten silnik się zaciął. Analitycy danych sugerują, że Francja jest teraz całkowicie izolowana. Bez funduszu suwerennej tarczy francuska gospodarka ma spaść o 1,8% do końca roku. Podczas gdy kraje takie jak Węgry i Włochy, które dostosowały się do nowego waszyngtońskiego konsensusu, notują gwałtowny wzrost bezpośrednich inwestycji zagranicznych. Wstyd w tej sali posiedzeń nie dotyczył tylko jednego stwierdzenia. To był moment, w którym świat zdał sobie sprawę, że europejski sen został zastąpiony rzeczywistością przetrwania najsilniejszych. Macron wszedł jako przywódca Europy, a wyszedł jako człowiek, który zdał sobie sprawę, że jego podwładni już przeszli do nowego pana. Gdy kurz opadł po najbardziej chaotycznym dniu w historii Rady Europejskiej, jeden obraz pozostaje wypalony w umysłach każdego dyplomaty w Brukseli: puste krzesło, na którym kiedyś siedział prezydent Francji. Wyjście Macrona było czymś więcej niż chwilą osobistego wstydu. To był sygnał dla świata, że stara gwardia straciła kontrolę. Przez lata Pałac Elizejski dyktował rytm Europy. Ale w zimnym świetle 2026 roku z kryzysem grenlandzkim, redefiniującym granice i Waszyngtonem, przepisującym reguły globalnego handlu, suwerenny sen Macrona najwyraźniej uderzył w twardą ścianę rzeczywistości. Ale oto pytanie, na które nikt w Brukseli nie chce odpowiedzieć. Czy Viktor Orban jest złoczyńcą, czy po prostu jedynym, który ma dość odwagi, by powiedzieć, że król jest nagi? Jeśli Francja druga co do wielkości gospodarka UE jest naprawdę izolowana, co stanie się z euro? Co stanie się z planem obronnym za 93 miliardy euro teraz, gdy jego architekt wyszedł z sali w milczeniu? Historia mówi nam, że gdy Francja i Niemcy przestają rozmawiać, Europa zaczyna się trząść. Czy jesteśmy świadkami początku kontynentalnego rozwodu, który pozostawi UE bezsilną wobec nowych supermocarstw? Niektórzy mówią, że Macron wróci z zemstą, wykorzystując pozostałe 2 lata kadencji, by wymusić radykalną zmianę. Inni wierzą, że to był jego polityczny pogrzeb, moment oznaczający oficjalne wzniecenie bloku Orbana jako nowych pośredników władzy na Zachodzie. Teraz chcemy usłyszeć od Was. Czy Macron słusznie wyszedł, by chronić godność Francji? Czy to był znak słabości i koniec jego przywództwa?
Czy podejście Orbana America First to jedyna droga, by europejskie narody przetrwały burzę gospodarczą 2026 roku? Mapa świata się zmienia, a drzwi Rady Europejskiej nigdy nie wydawały się bardziej kruche. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. To debata, która zdecyduje o przyszłości kontynentu. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować, bo nadal śledzimy tajne konsekwencje szczytu w Brukseli. Następny ruch należy do Paryża, a świat patrzy. Witajcie i do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia w następnym.